Panie Boże, źródło wszelkiego życia i wszelkiej miłości, przychodzę dziś do Ciebie z sercem otwartym i pokornym, błagając o Twoje miłosierdzie i Twój dotyk uzdrawiający. Ty znasz każdy ból, każdą ranę, każdą łzę, której nikt nie widzi. Ty przenikasz najgłębsze zakamarki duszy i wiesz, gdzie ciało jest zmęczone, a umysł osłabiony. Ojcze umiłowany, wyciągnij teraz swoją potężną rękę nad tym, który cierpi. Usuń gorączkę, przywróć sprawność organom, wzmocnij kości i mięśnie, oczyść krew i odnow każdą komórkę swoim życiem. Tam, gdzie jest stan zapalny, niech przyjdzie ulga. Tam, gdzie jest ból, niech spłynie pokój. Tam, gdzie jest słabość, niech wstąpi moc Twojego ducha. Panie, odwiedź także te rany, które są niewidzialne, ukryte w ciszy serca. Ulecz lęk, depresję, wspomnienia, które ciążą. Otocz ramionami tego, kto zapomniał, jak się uśmiecha. Daj mu odpoczynek duszy, spokój w myślach i nadzieję, by mógł iść dalej. Jezu, Ty, który dotykałeś trędowatych i oczyszczałeś ich, który przywracałeś wzrok ślepym i życie umarłym, dotknij teraz tą samą mocą. Niech Twój duch tchnie nowe życie. Niech zdrowie rozkwitnie jak odnowiony ogród, a każdy oddech niech będzie świadectwem Twojego cudu. Wierzę, że dla Ciebie nie ma choroby nieuleczalnej, nie ma rany, której nie da się naprawić, nie ma duszy, której nie można zbawić. Dlatego w Twoje święte i potężne imię ogłaszam uzdrowienie, uwolnienie i życie w obfitości. Amen.